Десять.
Dziesięć.
Dziesięć.
Вчора, сьогодні, завтра.
Wczoraj, dzisiaj, jutro.
Wczoraj, dzisiaj, jutro.
Вчора була субота.
Wczoraj była sobota.
Wczoraj była sobota.
Вчора я був, була у кіно.
Wczoraj byłem, byłam w kinie.
Wczoraj byłem, byłam w kinie.
Фільм був цікавий.
Ten film był interesujący.
Ten film był interesujący.
Сьогодні неділя.
Dzisiaj jest niedziela.
Dzisiaj jest niedziela.
Сьогодні я не працюю.
Dzisiaj nie pracuję.
Dzisiaj nie pracuję.
Я залишаюся вдома.
Zostaję w domu.
Zostaję w domu.
Завтра понеділок.
Jutro jest poniedziałek.
Jutro jest poniedziałek.
Завтра я знову працюю.
Jutro wracam do pracy.
Jutro wracam do pracy.
Я працюю в офісі.
Pracuję w biurze.
Pracuję w biurze.
Хто це?
Kto to jest?
Kto to jest?
Це Петро.
To jest Peter.
To jest Peter.
Петро – студент.
Peter jest studentem.
Peter jest studentem.
Хто це?
Kto to jest?
Kto to jest?
Це Марта.
To jest Marta.
To jest Marta.
Марта – секретарка.
Marta jest sekretarką.
Marta jest sekretarką.
Петро і Марта – друзі.
Peter i Marta są przyjaciółmi.
Peter i Marta są przyjaciółmi.
Петро є другом Марти.
Peter jest przyjacielem Marty. Peter jest chłopakiem Marty.
Peter jest przyjacielem Marty. Peter jest chłopakiem Marty.
Марта є подругою Петра.
Marta jest przyjaciółką Petera. Marta jest dziewczyną Petera.
Marta jest przyjaciółką Petera. Marta jest dziewczyną Petera.